Cześć, ładnie dziś wyglądasz, ale pewnie to wiesz. Przechodząc do kilku ważnych i dużych informacji, trochę się działo w społeczności leakerów i znam kilka wycieków, które okazały się potwierdzonymi przyszłymi zmianami w Dead by Daylight, a także kilka jeszcze niepotwierdzonych. Zasubskrybuj z dzwoneczkiem i daj lajka, jak chcesz więcej tego typu filmów. Mamy sporo informacji co do nowych licencji, takich jak Slenderman, The Walking Dead, Five Nights at Freddy's, Predator, Jason, Tokyo Ghoul i nawet Terrifier. W społeczności mamy jedne zaufane źródło i nowe, które zostało zbadane przez zaufane. I kilka informacji potwierdziło, a co do reszty już nie jest taki pewny. Co wcale nie znaczy w stu procentach, że nowe źródło nie ma racji. Ale najpierw przejdźmy do przecieków, które zostały potwierdzone jako przyszłe nowe zmiany w Dead by Daylight. Od nowego źródła wiemy, które zostało potwierdzone przez sprawdzone źródło, że jego pierwszy post mówi, że w środku albo w późnym roku dwa tysiące dwudziestym piątym Chucky dostanie legendarnego nowego skina, zwanego Krasnoludkiem albo Skrzatem, z bodajże filmu Legendarny Karzeł. Kolejny post, jaki został opublikowany, mówi, że Dead by Daylight X Five Nights at Freddy's uzyska jedną z największych kolekcji kosmetycznych w historii. Z kolei post trzeci mówi, co potwierdza moją spekulację w dyskusji na kanale z użytkownikiem DeadRose. Gdzie to DeadRose zauważył, że Rise byłby lepszym killerem niż Kaneki. Ze względu, że Rise faktycznie jest złą postacią w przeciwieństwie do Kanekiego, który nie jest do końca złą postacią. I w tej dyskusji właśnie napisałem, że Rise byłby dobrym legendarnym skinem dla Kanekiego. I tak się właśnie dzieje. Dead by Daylight X Tokyo Ghoul uzyska legendarny skin Rise Kamishiro dla Kanekiego. Do tego wcześniej już padały słuchy w społeczności leakerów, że jest potwierdzony żeński skin do licencji Tokyo Ghoul. A więc to jest skin, który zobaczymy. To są trzy posty, które dostaliśmy od nowego użytkownika Twittera, które zostały potwierdzone przez wiarygodnego leakera. Następne posty, jakie wam pokażę, nie są wspierane przez tą osobę. Co jeszcze raz nie oznacza, że nie pojawią się w D B D. Prędzej pojawią się po prostu w innym czasie. Lecz miejcie to z tyłu głowy, że nie są to sprawdzone informacje. A w przyszłości, jak coś się dowiemy, będę dawać znać. A więc posty, które nie są potwierdzone, to Slenderman albo Operator. Następnie Dead by Daylight X Five Nights at Freddy's. Springtrap będzie rzucał i przyciągał swój topór, niczym kombinacja Huntresski i Deathslingera. Skin z Tomu będzie to Burntrap z Security Breach.
I tom będzie zawierał właściwą historię gry. Dead by Daylight X Terrifier został potwierdzony na następny rok. Dead by Daylight X Predator zostało potwierdzone na następny rok. Disney przygląda się trybie dwa versus osiem opartym na Residencie Evilu, o którym mowa w tym odcinku. Link macie w opisie. Wszystko zależy od tego, jak sobie Behavior poradzi z tym trybem i jaka będzie reakcja społeczności na niego. Jakby wszystko miało pójść dobrze, Disney ma się zdecydować na kolejny tryb dwa versus osiem, tym razem Obcy versus Predator dwa versus osiem. Dziesiąta rocznica Dead by Daylight zawita Jasona Voorheesa. Anulowanym chapterem przez Dead by Daylight był Caroline. Ogród Śmiechu miał być mapą. Dead by Daylight X The Walking Dead. Potwierdzone na następny rok. Dead by Daylight X Jurassic Park. Zostało potwierdzone na ten rok. Killerem będzie Indoraptor, który dostanie Blighted skina. Survivorami mają być Alan Grant i Ian Malcolm, a mapą Centrum dla Zwiedzających. Łącząc wszystko w jedno, czy ma to sens? Jeśli wszystkie zapowiedziane i potwierdzone licencjonowane chaptery miały wyjść w następnym roku, znaczyłoby to, że trzy z czterech chapterów będą licencjonowane, dodając do tego czwarty, z The Walking Dead, który zawierałby surwa. Czy to wszystko prawda? Dowiemy się w kwietniu, kiedy ma wyjść czarny i transseksualny Survivor. A co do Krasnoluda, jako legendarnego skina dla Chuckiego, ma to sens, czemu go dodają, ponieważ ułatwiłoby to dostanie skina Roberta dla Freddy'ego. Behavior wie, co robi, dajmy im gotować. A co do Jurassic Parku, podobno w tym roku nie wyjdzie. I został przesunięty z tego, co mówi wartościowe źródło. A teraz, drogi widzu, jeśli chcesz wiedzieć, co się będzie działo dalej, nie zapomnij o subskrypcji. Do następnego!